Maliny z przeznaczeniem na owoc deserowy są coraz częściej uprawiane pod osłonami. Zastosowanie osłon umożliwia wydłużenie okresu zbioru nawet do końca listopada, a przez to dostarczanie świeżych owoców na rynek w bardzo korzystnym dla producenta czasie. Dzisiaj odwiedzamy gospodarstwo, w którym zastosowano preparaty wzmacniające kondycję roślin. Miligard, Megis, Alatis. Produkowane przez ICB Pharma, polską rodzinną firmę odnoszącą międzynarodowe sukcesy. Pomimo panujących w listopadzie niekorzystnych warunków pogodowych, niskiej temperatury i deficytu światła, krzewy malin utrzymują się nadal w doskonałej kondycji.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Piech. Razem z bratem prowadzimy gospodarstwo ogrodnicze, w którym uprawiamy maliny z przeznaczeniem na owoc deserowy. Jesienią 2018 roku zastosowaliśmy preparaty z firmy ICB Pharma. Pierwszym preparatem, który był zastosowany, jest to Alatis połączony z Megisem w trzech dawkach. Pierwsza dawka była podana w pierwszym tygodniu października w odstępach 10-dniowych. Ta mieszanka przyczyniła się do intensywniejszego wybarwienia się roślin i przyspieszenia wzrostu owoców. Drugim preparatem, który zastosowaliśmy, jest to Miligard. Po zastosowaniu tego preparatu zauważyliśmy lepsze wybarwienie się liścia oraz owocu i zahamowanie rozrostu grzyba sadzakowego.
Stosowanie preparatów Miligard, Megis, Alatis pozwala utrzymać rośliny w dobrej kondycji nawet do późnej jesieni. Producent malin dostrzegł poprawę zdrowotności liści i owoców. Zwrócił też uwagę na ograniczenie wzrostu saprofitycznych grzybów sadzakowych, które są pospolitym problemem w uprawie pod osłonami, zmniejszającym wartość plonu handlowego. Produkty Miligard, Megis, Alatis wchodzą w skład innowacyjnego programu wsparcia tradycyjnej ochrony roślin Zdrowe rośliny bez pestycydów, opracowanego przez ICB Pharma Crop Solutions. Preparaty poprawiają wigor i kondycję roślin, podnosząc wytrzymałość na niekorzystne warunki uprawowe. Zmniejsz ryzyko pozostałości pestycydów w owocach i zapewnij sobie lepszy plon.